Kamil Tokarz, witam w kolejnym odcinku Wehikułu Czasu. Pod koniec czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku uruchomiono reaktor elektrowni atomowej w Obnińsku niedaleko Moskwy. Była to pierwsza cywilna elektrownia atomowa na świecie. Warto wspomnieć, że moc energetyczna reaktora wynosiła trzydzieści sześć megawatów i zapewniała ciepło do ogrzewania dla około dwóch tysięcy gospodarstw. Współczesna, największa na świecie elektrownia jądrowa Kashiwazaki Kariwa w Japonii ma moc ośmiu tysięcy megawatów. Mówiąc o elektrowniach atomowych, musimy wspomnieć o zagrożeniach z nimi związanych. W przypadku największej w historii energetyki katastrofy w Czarnobylu skażeniu uległ obszar prawie stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów kwadratowych. Ewakuowano i przesiedlono ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy ludzi. Warto dodać, że elektrownia w Czarnobylu miała moc o połowę mniejszą od zbudowanych współcześnie. Skutki katastrofy na Ukrainie odczuwalne są do dziś. Do zobaczenia w przyszłości.